Cześć! Dzisiaj opowiem o etapach życia chomika. Pierwszy etap to ciąża. Trwa ona około dwadzieścia dni. W wyniku ciąży rodzi się od trzech do dwunastu młodych. Po porodzie nie wolno zostawiać swojego zapachu ani dotykać malutkich chomiczków. Wtedy chomicza matka odrzuci i zje je. Młode chomiki porozumiewają się z matką niesłyszalnymi dla nas dźwiękami. W pierwszych czterech dniach życia chomiki są różowymi żelkami, nie wiem czy to dobre określenie, którym uwidaczniają się gruczoły zapachowe. Od dnia czwartego do piętnastego żelkom wyrasta sierść i od dnia trzynastego zaczynają otwierać się oczy. W piętnastym dniu życia chomiki są spore, widzą i mają sierść. W osiemnastym dniu życia chomiki poruszają się i są żwawe, a trzy dni potem chomiki są samodzielne i przyjmują stałe pożywienie. Wcześniej muszą być karmione specjalnie przygotowanymi papkami. Od dwudziestego ósmego dnia życia chomiki muszą być rozdzielone na płcie. Osiągają wtedy dojrzałość płciową i są zdolne do rozmnażania, a tego chyba nie chcemy. Samce już wtedy oddzielamy do osobnych klatek, ponieważ są bardziej terytorialne, a samiczki jeszcze kilka dni do tygodnia mogą przebywać razem ze swoją matką. A wtedy znowu je rozdzielamy do osobnych klatek. I teraz wchodzimy w dorosłe i samotnicze życie chomika. Chomiki są bardzo aktywne, przebiegają nawet czternaście kilometrów dziennie, kopią i biegają, jedzą pokarmy stałe. Właśnie na takim stopniu życia jest sernik. Chomiki są mniej narażone na choroby, są mocniejsze i mają lepszą odporność. I teraz starość. Zdecydowanie najgorszy etap życia. Chomik już tyle nie biega, nie jest tak aktywny i przesypia dużą część dnia i nocy. Możemy zaobserwować wtedy spadek kondycji futerka. Może być rzadsza, jakby posklejana, mimo że chomik ma i korzysta z piasku. Kwestia starzenia jest osobnicza. Jeden chomik będzie stary w wieku już jednego roku, a drugi w wieku dwóch lat. Chomiki żyją średnio półtora, dwa lata. Dlatego w życiu chomika nie ma czasu na błędy w opiece, czyli za małe klatki czy syfiaste karmy. Po prostu one żyją za krótko i trzeba im zapewnić możliwe jak najlepsze życie, bo mimo tego, że są małymi zwierzakami, to potrzebują naprawdę dużej klatki, mają duże potrzeby. I to nie powinno być tak, że na przykład myślimy sobie, że zwierzę jest małe, więc musi być tanie, więc nie potrzebuje dużej klatki. To niestety tak nie działa, jak zresztą widać na załączonym obrazku, że to nie jest mała klatka.
Ale to jest klatka ledwo wykraczająca za minimum. No dobrze, <laughs> dziękuję za obejrzenie. Taki dosyć krótki film, ale myślę, że dosyć treściwy. Źródła, z których korzystałam, macie w opisie. I do następnego. Cześć!